Ale gówno! Przed wami szyderczy skrót drugiej części miłosnej historii między nastolatką a niebezpiecznym bad boyem ukośnik totalną łajzą. Zanim przejdziemy do sedna, zostawcie suba, wejdziemy w szczęśliwy, toksyczny związek. A teraz pokażę wam, jak kocha pantofel.
No! God, please, no!
Gdzieś obok apartamentu bezdomnych Hardy budzi się po miesiącu koczowania w samochodzie i płoszy żula. A po chwili właśnie tym mostem jedzie Teresa, bo każde filmowe kakao musi zacząć się od pośpiechu na pierwszy dzień pracy w jakiejś obsranej redakcji, gdzie po urządzeniu swojego biura ostro zabiera się do roboty, czytając manuskrypty w towarzystwie gigantycznego zegara na laptopie. Rozumiecie? Jest późno! Tak się wczuwa, że rano budzi się ze śliną na mordzie w towarzystwie szefa, który razem z resztą paszteciarzy zabiera ją na konferencję wydawniczą, ale gdy docierają do hotelu, okazuje się, że jej pokój nie jest jeszcze gotowy, więc jako jedyna dostaje upgrade do apartamentu. Możemy jej tylko współczuć. Po czym szef każe asystentce zabrać ją jeszcze na zakupy i zasponsorować nową kreację. Może niech jeszcze zajdą po drodze do dewelopera, no w końcu jest na stażu już jeden dzień, chyba należy jej się nowy dom, nie? Gdy Hardon szykuje się do przyjęcia szczepionki, bo jest już duży, Kimberly po zakupach wyjeżdża z tekstem, że bolcuje się z szefem i są parą. Po czym okazuje się, że Tessa nie ma czystych gaci, ale decyduje się iść bez nich, bo jest ostatnią szm... Hardix zdejmuje w domu podpaskę, pod którą kryje się kolejny gejowaty tatuaż symbolizujący jego cierpienie i ograniczony intelekt. A Tessa schodzi na dół w nowej kreacji i wygląda jak ciotka, która myśli, że ma znowu szesnaście lat. Po czym uderzają do klubu chlać z jakimś azjatyckim biznesmenem, a gdy jest już wstawiona, uderza na parkiet i liże się z jakimś Don Juanem, który nagle zamienia się w Hardina. Faktycznie są bardzo podobni, mogło jej się pomylić. W tym samym czasie Hardix wbija na imprezę do swoich znajomych, zaprojektowanych, by ich nienawidzić. A po chwili dołącza ktoś jeszcze i każe mu zgadywać.
She's super hot, a lot of fun, and loves to.
Bezmózgi szmatławiec, który bluzga co dwie sekundy i gada tylko o dawaniu dupy? Wiedziałem. Różowa flądra próbuje przekonać go do powrotu w najtańszy dostępny sposób, ale zrzuca ją jak worek ziemniaków i wychodzi. Gdy w tym samym momencie Tessa uświadamia sobie coś bardzo ważnego.
I look hot.
Że też jest bezmózgim pustakiem. Dzwoni więc do Hardona, też podpuszczając go, jaka to ona sexy, szczególnie chodząc bez gaci i wietrząc śledzia. Po czym się rozłącza, zostawiając go z budyniem w majtach, a w hotelu wylewa później na Trevora wino.
No uważaj, co robisz, ty tempa labadziaro. Gdy każe mu się rozbierać, żeby szybko zaprać plamę, odpalając przemielony do pożygu motyw z każdej komedii romantycznej, Hardon już do nich lezie, oczywiście trzymając się lewej strony, bo chyba wcześniej wsadził jej nadajnik G P S w dół i gdy wchodzi, nakrywa ich w dwuznacznej sytuacji, od razu chcąc go lać po mordzie. Wyrzuca go za drzwi i przepytuje Teresę, czy chciała mu popuścić pieroga, na co ona bezpruderyjnie zaczyna odgrzewać pieroga dla niego i stawia mu ultimatum, że albo ją teraz wymłóci, albo ma zjeżdżać. No i ją zapycha na misjonarza. Co za sodomia. Rano oczywiście wszystkiego się wypiera, tłumacząc, że była pijana i nie kazała mu przyjeżdżać. A gdy przypadkiem rzuca, że z kimś się lizała, bieda boj kłamie, że on dopychał za to różowego pustaka i rozstają się w gniewie. Po czym cała korpo ekipa zmęczona wyjazdem zbiera się z hotelu.
Good job.
Jaka robota! Poszliście do klubu zaklać ryje i walić się w kakao! Podobnie pewnie zresztą jak ekipa filmowa tego barachła. Hardini zajeżdża do przyrodniego brata, streścić mu dotychczasową fabułę, przyznać, że jest debilem i poinformować, że wyjeżdża do Londynu. A przydupa z korpo o nic nieproszony przynosi Sressie porównanie jej wydatków na Ubera, a kupienie używanego samochodu, ale mało tego. Odwiedził już dealera i wziął jej samochód na raty bez wkładu własnego, a szef jeszcze wziął koszty ubezpieczenia na firmę. Wyobraźcie sobie, że jakaś mało rozgarnięta dziunia przychodzi na staż, dzień później szef zabiera ją do klubu i kupuje kieckę, znajomy z pracy niepytany ogarnia jej samochód, a firma pokrywa koszty jej ubezpieczenia. Lubilibyście taką koleżankę? Bo ja już bym ją podpalił. Wysiada z Toyotki i zmierza swoim kaczym krokiem do rezydencji Hardina zabrać resztę swoich rzeczy, gdzie wącha przepocone majty i wspomina najbardziej gówniane momenty.
You could draw me to fire, you could draw me to water.
Gdy Hardix nagle wraca ze swoją starą, która też wspomina ich wcześniejsze przygody.
I remember when you and I used to take baths together.
Yy, i tak mniej obleśne. Okazuje się, że nie powiedział matce o ich zerwaniu, bo było mu jej szkoda, ale o dziwo Sressa zgadza się na udawanie. A gdy okazuje się, że są jej urodziny, bo najwyraźniej jeszcze za mało jej wszyscy usługują, Trisha nalega, żeby została na noc i piecze jej tort, a gdy umiera, narzucają na nią szmatę i idą spać, starając się zachować dystans. Ale Teresa nie może utrzymać łap przy sobie i chwyta za jego siusiaka, a on wjeżdża jej ciuchcią pod nogi i osiągają ekstazę, wzajemnie się pałując. Kolejnego dnia Sressa zajeżdża do swojej matki i przed domem zatrzymuje ją ex-tampon, do którego zupełnie przypadkowo dzwoni jej matka. A gdy Sretessa odbiera, okazuje się, że pogoniła jej starego, po czym znowu ją ciśnie, że Hardin to c***a, więc obrażona do niego wraca. W nocy Hardong ma koszmar, widząc, jakiego stary alkoholik, ukośnik przyszły milioner robi coś jego matce, a jego łapie ktoś za ramiona i budzi się wierzgając jak ostatnia łajza.
Rano Trisha tłumaczy jej, że Hardin ma te koszmary, bo jest ostatnią p***ą, po czym dostaje od niego kolejny prezent, dzięki któremu może spędzić swój idealny dzień, podczas którego będą robić tylko to, na co ona ma ochotę. Czyli tak samo jak każdego innego dnia. Pantofel. Tfu! Najpierw idą na łyżwy, ale Hardin pada na mordę, więc zabiera go na jogę i ma pretensje, że gapi się na jej tłustą dupę. Spoko, to jak zabrać kogoś do kina i mieć pretensje, że masturbuje się na sali. Co? Tylko ja tak robię? Okej. Spoceni jak świnie lecą pod prysznic, bo jeszcze tej miejscówki nie odfajkowali, ale Hardon nie może ściągnąć getrów z jej grubej dupy. Może trzeba traktorem pociągnąć, to zlezie. Trzeba było tyle żreć? Już klęka do konfesjonału, ale nagle dzwoni asystentka szefa, który dostał sraczki i muszą zaopiekować się jego rozwydrzonym synem, który streszcza dziewięćdziesiąt procent dialogów w tej srace. Morda, gówniaku! Gdy zostają sami w biurze, blondina dostaje kolejny gejowaty prezent tydzień przed świętami.
It says whatever our souls are made of.
His and mine are the same.
Bieda boy błaga ją o drugą szansę, po czym zdejmuje jej gacie marki Victoria's Secret, a później swoje marki Kubota. On ją będzie bolcował czy stawiał kloca. A gdy znowu się zapychają, wyznaje jej miłość.
I love you.
Ach, tylko się nie zesraj. Gdy siedzą na chacie jak dwa stare zgredy, Hardix dostaje zaproszenie na Sylwestra od swoich obsranych znajomych i już ma to olać, ale Tessa chce o dziwo iść. Więc zaczyna nakładać szpachle, gdy dzwoni jej szef, któremu prawie leci budyń w majty, gdy opowiada, jaka ona jest świetna w pracy i że chce ją przenieść do Seattle, oczywiście biorąc na siebie też opłacanie jej czesnego, wydatków na życie i prezerwatyw. Żeby mieć takie benefity, powinna mu już wielokrotnie popuścić zakurzonej piwnicy, a z tego co widzę, ledwo pojawia się w pracy. Szma.
Undefeated.
Och, i jeszcze też ma. Po partii w piw-ponga i pląsach na parkecie już mają się zbierać, ale różowy koczkodan swoimi kąśliwymi komentarzami prowokuje pijaną Sresę, żeby została. Więc siadają z powrotem jak pary w gimnazjum i tym razem ona proponuje grę w prawda czy wyzwanie, pytając, czy różowa jest wywłoką, ale kłamie, że nie. Po czym prowokuje Tessę tekstami, z których Vegeta byłby dumny.
Man, what that mouth can do. And that tongue is just, uh.
I zaczynają się naparzać, a gdy różowa Franca dostaje po ryju, Hardon zanosi spasioną dupę Teresy na górę, gdzie znowu zapychają czas ekranowy, zapychając się. Ale gdy po akcji przypadkiem patrzy na jej telefon, widzi wiadomość od Trevora, który jej gratuluje, dodając, że nie może się doczekać, aż spędzą więcej czasu razem w Seattle, więc oczywiście bez żadnych pytań wychodzi. Też zawsze kończę związek, gdy przypadkiem zauważę es em es a z gratulacjami. Bez żadnych pytań. Po drodze zagaduje go inna picza, która cieszy się, że to zrobili, a Hardon dodaje, żeby tylko nikomu o tym nie mówiła. Zaraz! Czy oni uprawiali seks?
Tessa też bez żadnych pytań odchodzi, bo wiarygodnego dramatyzmu nigdy za wiele. Jednak Hardin próbuje jej wyjaśnić, że tylko pożyczał jej mikrofon. Ale po chwili dochodzą do wniosku, że oboje są gówno warci. A gdy rano Teresa się budzi, Hardina nie ma. Wypisywała do niego, ale gdzieś przepadł, co się z nim stało, gdzie on mo- No śpi k***a tam, gdzie go zostawiłaś, kretynko! Rusza samochodem na poszukiwania, podczas gdy on dopiero uruchamia telefon i dzwoni do niej, ale że Tessa to skończona idiotka, zostaje skasowana, ruszając na zielony. Na szczęście zupełnym zbiegiem ulic i okoliczności Hardin przejeżdża przez miejsce wypadku, na którym jest już osiemnaście wozów strażackich, bo zniszczenia są tak ogromne, na ile pozwalał budżet, i biegnie za ambulansem jak naćpany debil, ale jej nie dogania. Dzwoni później po kostnicach, ale jeszcze do żadnej jej nie przewieźli. Ech, szkoda. W końcu jednak Trevor odbiera jej telefon i odgraża się, że więcej już jej nie zobaczy. Tak przez jakieś dwie sceny. Czas więc tradycyjnie na gejowatą muzykę, gejowaty list wyjaśniający wszystko co gejowate, obsmarkane ryje i moczenie się w nocy i płakanie pod prysznicem, bo nie było pieniędzy na deszcz. Podczas imprezy pożegnalnej w firmie szef oświadcza się swojej świni, wykorzystując gówniaka, i zgadza się. O, tak bardzo mnie to gówno obchodzi. Trevor wyznaje, że odebrał jej telefon i pogonił bad boya, ewidentnie chcąc zapytać ją też o chodzenie, ale tchórzy i lezie do sracza. Gdy nagle pojawia się Hardon i Tessa z wrażenia upuszcza kielona pod swoje babcine giry, po czym wychodzi. Ale na szczęście szefu wie, że to już finalna scena, więc wskazuje mu drogę. Bierz ją, tygrysie. Toksyczne związki zawsze są najbardziej udane. Przez moment myśli, że już mu uciekła, ale jednak się pojawia i jadą razem Uberem, trafiając na tą samą taksiarę, której nie zamyka się morda. A po zrobieniu kolejnego tatuażu, który za miesiąc będzie usuwał, nachodzi ich ten sam żul co na początku i okazuje się, że to jej stary. Przynajmniej on pokazał swój aktorski warsztat. Wpadnijcie na mojego Instagrama, gdzie znajdziecie sporo zakulisowych informacji i materiałów. A tutaj jak zawsze widzimy się w piątek o osiemnastej w kolejnym szyderczym skrócie. Do zobaczenia!